Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale AstroMeble i nie tylko. Ja mam na imię Piotrek i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić szafkę kuchenną dolną pod piekarnik, taką jak tutaj widać. Hej szafko, gdzie jesteś? O właśnie, taką jak tutaj widać. Zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Dzisiaj szybki temat, szafka dolna pod piekarnik. Elementy już wcześniej przygotowane, wieniec dolny, wieniec górny, dwa boki i plecy. Tak, dobrze słyszałeś, wieniec górny. Może nie będzie on na samej górze, ale nie będziemy potrzebować dzisiaj pasów. Mam wieniec dolny, zaczynam nawiercać. Wieniec dolny nawiercony. I teraz będę przykręcał boki. Jak to zrobić? Jeżeli nie oglądałeś wcześniejszych moich filmików, możesz sobie zobaczyć w poprzednich odcinkach. I będę składał standardowo z ręki. Ty możesz użyć do tego ścisków, jeżeli nie czujesz się pewnie. Korpus szafki mamy gotowy. Z racji tego, że tak jak mówiłem, jest to szafka dolna pod piekarnik, nie będzie tutaj pasów u góry, będzie tutaj wolna przestrzeń. Tutaj od góry do tego wieńca dodatkowego, który przykręcimy, który będzie się znajdował pod piekarnikiem, musi tutaj być 60 cm wolnej przestrzeni. Jak to zrobić? Ja sobie tutaj uciąłem też listewkę, to jest taki mój patencik, więc włożę sobie teraz ten wieniec, przewrócę szafkę na bok i mniej więcej ją ustawię w miejscu, w którym ma być. Teraz nasza listwa ucięta na 60 cm i ona mi pokaże, jak daleko jeszcze trzeba ten wieniec wsunąć. Ok, ja tą listwę jeszcze chwycę sobie ściskami, żeby mi się nie ruszała. Tutaj ma być 60 cm i jest to wymiar święty, ponieważ będzie tutaj później wsunięty piekarnik i on ma znajdować się właśnie na tym wieńcu. Więc wykonuję nawierty.
Korpus naszej szafki jest gotowy. Pozostało nam jeszcze przykręcić plecy. Oczywiście w tej części pleców nie będzie. Znajdą się one jedynie w tej niskiej tutaj części, więc standardowo mierzę przekątną szafki i przykręcam plecy. Zmieniam końcówkę na PZ1. I szafka gotowa. Pozostało tak naprawdę przykręcić nogi, włożyć piekarnik, a w tej dolnej części wykonać szufladę, gdzie można schować jakieś blachy do pieczenia i tego typu niskie rzeczy. Tutaj jedynie zmieści się szuflada. Jeżeli planujesz sobie zrobić tutaj w tym miejscu powiedzmy dwa w jednym, czyli piekarnik z mikrofalą, wtedy to urządzenie jest niższe na wysokość i wtedy możesz sobie zrobić tutaj jakąś tam wyższą szufladkę albo dwie takie niskie. Także jest taka możliwość. Także jak widziałeś, nie zajęło mi to długo zrobienie tej szafki. Oczywiście ciężko jest tutaj zachować przekątną, ponieważ górą nic tej szafki nie trzyma, ale jeżeli są szafki z lewej i prawej strony tego korpusu, no to skręca się dwa boki do siebie i wtedy jest tutaj wszystko bardzo stabilne. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, a także odwiedzenia sklepu internetowego astromeble.pl oraz mojej strony. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć! A, byłbym zapomniał. Chciałem Ci jeszcze powiedzieć, że jeżeli jesteś w trakcie tworzenia jakichś mebli lub masz w planie to robić, to daj mi znać w komentarzu, jeśli masz z tym jakiś problem, postaram Ci się pomóc, ponieważ w najbliższym czasie przerywam nagrywanie filmików na temat robienia korpusów, szafek mebli kuchennych, ponieważ mam zlecenie na garderobę. Pokażę Ci, jak dokładnie zmierzyć pomieszczenie, jak wykonać projekt, jak zrobić rozkrój tego projektu na poszczególne elementy i oczywiście wisienka na torcie, montaż. Cześć, trzymaj się.